Witajcie, dziś miejscowość Sulejów, a konkretnie zespół klasztorny opactwa cysterskiego w Sulejowie, położony w Podklasztorzu, jeden z najlepiej zachowanych zespołów cysterskich w Polsce. Będący zabytkiem architektury romańskiej. Fundacja klasztoru miała miejsce rzekomo w roku 1176, najprawdopodobniej jednak dopiero kilkanaście lat później. Dokonał jej książę Kazimierz II Sprawiedliwy, sprowadzając zakonników z opactwa Moraimont w Burgundii, obecnie w Szampanii, i przeznaczając im ziemię położone nieopodal przeprawy przez Pilicę w Sulejowie. Legenda o powstaniu klasztoru mówi o polowaniu księcia Kazimierza w porastającej te okolice puszczy. Książę miał się podczas pogoni za jeleniem odłączyć od drużyny. Tymczasem nadeszła silna burza. Szukającego wśród wichury, błyskawic i zacinającego ulewnego deszczu otuchy w modlitwie księcia dobiegł z nieba głos: zbuduj w tym miejscu kościół, a doprowadzę cię do sług twoich. Słysząc to, książę padł na ziemię i przyrzekł spełnić wolę Bożą. Gdy wstał, ujrzał wokół siebie 12 lwów, które doprowadziły go do dworzan. Na pamiątkę tego zdarzenia miano umieścić w kościele 12 rzeźb lwów.
Jeśli się spodobał materiał, to wciśnij łapkę w górę i zostaw pozytywny komentarz.